Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o 15 rzeczach, których ludzie uczą się za późno w swoim życiu i później żałują, że tak długo zwlekali. Więc jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! Po kolei. <laughs> Punkt pierwszy. To jest to, żeby nie odkładać na później swoich marzeń. I to jest punkt najczęstszy, który pojawiał się właśnie, kiedy były prowadzone badania wśród ludzi, którzy już byli na terapii w zasadzie w klinikach paliatywnych, gdzie już czekali w zasadzie na swoją śmierć, już byli nieuleczalnie chorzy, ileś parę godzin, parę dni, może parę tygodni przed śmiercią. I wtedy pytano ich właśnie o to, czego najbardziej żałują w swoim życiu. I oni mówili często, że tego, że właśnie nie podążali za swoimi marzeniami, że pozwolili komuś innemu po prostu wkręcić sobie do głowy, że czegoś nie potrafią, że mają być kimś innym, że po prostu nie byli spójni ze sobą i nie realizowali swoich marzeń, że wiecznie odkładali je na później. I to było wskazywane najczęściej właśnie jako powód, czego ludzie żałują. Myślę, że to dla ciebie powinno być bardzo silną wskazówką, bo ci ludzie, oni już nie mieli nic do stracenia. Oni już przeżyli całe swoje życie i mogli je świadomie podsumować i spojrzenie właśnie na to, <laughs> czego oni najbardziej żałowali, myślę, że pomoże ci właśnie, żebyś ty kiedyś nie musiał w ten sposób żałować swojego życia. Punkt drugi to jest to, że nie warto odpuścić swoich marzeń. Bardzo często ludzie właśnie czekają w swoim życiu albo w ogóle rezygnują ze swoich marzeń. Przez jakieś wcześniejsze swoje niepowodzenia, przez to, że coś im się tam nie udało, raz czy dwa, może pięć razy po prostu odpuszczają swoje marzenia. Rezygnują z nich, uważają, że i tak się nie uda, więc nie próbują już nigdy więcej. Myślę, że to jest ostateczna przegrana w życiu, wiesz? Bo dopóki walczysz, jeszcze masz szansę wygrać. Dopóki walczysz, masz szansę coś osiągnąć. Masz zawsze codziennie rano szansę, żeby zacząć wszystko od nowa, zmienić jakieś swoje strategie i zacząć działać od nowa. Natomiast w momencie, kiedy ty się wycofasz, w tym momencie całkowicie przegrywasz swoje życie. Punkt trzeci to jest to, że życie nie jest sprawiedliwe. <laughs> Ja już się tego nauczyłem dawno. Życie wcale nie jest sprawiedliwe. Świat nie jest sprawiedliwy. Świat kieruje się jakimiś swoimi prawami, które niekoniecznie zawsze są sprawiedliwe. To, że pójdziesz do sądu na przykład i tam osądzą cię, pomimo tego, że nic złego nie zrobiłeś, bo ktoś przekupi na przykład sędziego czy prokuratora, albo po prostu się ktoś tam pomyli, no to sprawia, że świat nie jest sprawiedliwy. I trzeba się nauczyć żyć w tym niesprawiedliwym świecie. Ty możesz być sprawiedliwym człowiekiem. Możesz być człowiekiem, który będzie traktował innych dobrze, który <laughs> nie będzie krzywdził innych. Możesz być dobrym człowiekiem i prawym człowiekiem, natomiast nie oczekuj, że wszyscy inni tacy będą. Musisz przygotować się w życiu na to, że będą różni złodzieje, że będą ludzie źli, że będą różni oszuści, gwałciciele, mordercy i chorzy psychicznie ludzie, którzy będą innych na przykład chcieli zamordować. I to jest normalne i po prostu trzeba się z tym pogodzić, zaakceptować to, bo jeśli tego nie zaakceptujesz, to wiecznie w życiu będziesz po prostu zły na cały świat, będziesz zawiedziony, <laughs> będziesz cały czas Postrzegać ten świat jako złe miejsce. On nie jest wcale złym miejscem. Po prostu są na nim zarówno ludzie dobrzy, jak i źli i staraj się tych dobrych wspierać, a tych złych tępić w jakiś sposób, nie? Jedziemy dalej. Kolejny punkt, czwarty. Najważniejsza jest rodzina i przyjaciele. Tego też ludzie często się za późno uczą. Na przykład poświęcają całe swoje życie dla swojej kariery, albo marnują połowę swojego życia na przykład po prostu siedząc przed telewizorem, przy komputerem, nie dostrzegając tego, że tak naprawdę największą wartość pod koniec dnia ma to, jakich ludzi poznają, jakie relacje stworzą w swoim życiu. Warto o tym pamiętać i nigdy o tym nie zapominać. Punkt kolejny, piąty. Inni będą cię traktować tak, jak sam się traktujesz. Bardzo ważna rzecz znowu. Jeśli ty od siebie mało wymagasz, to inni też będą mało od ciebie wymagać. Jeśli ty nie masz pewności siebie, to inni ludzie nie będą też cię szanować, nie będą cię postrzegać jako wartościowego człowieka. Nie będą cię postrzegać jako wartościowego człowieka. Jeśli ty sam plasujesz się po prostu gdzieś tam jako średniak, inni będą cię postrzegać jako średniaka. I tego warto też się nauczyć, że to, w jaki sposób ty widzisz sam siebie, twoja samoocena oddziałuje też na innych ludzi. Oni potrafią to zrozumieć, oni będą to automatycznie odczytywać z twojej mowy ciała, z tego, w jaki sposób mówisz o sobie, w tego, w jaki sposób sam siebie traktujesz i też będą cię traktować w ten sposób. Więc zacznij sam siebie szanować, a dopiero wtedy oczekuj, że będą cię szanować inni. Zacznij sam czuć tą swoją wartość, podnieść swoją samoocenę, czego też was uczę często tutaj na filmach czy na szkoleniach i wtedy inni też będą cię szanować. I tutaj od razu właśnie odnośnie szkoleń. W najbliższą niedzielę poprowadzę dla was dwa darmowe szkolenia. O godzinie 13 będę was uczyć marketingu internetowego, czyli właśnie tego, w jaki sposób odnaleźć się w tym marketingu internetowym. Pokażę wam na podstawie moich firm, gdzie wydaję nawet po 100-200 tysięcy złotych miesięcznie, właśnie na marketing internetowy. Pokażę wam, jak to robić. Więc szkolenie przeznaczone dla wszystkich, którzy mają swoją firmę, chcą mieć swoją firmę, bądź chcą w jakikolwiek sposób kiedyś zarabiać pieniądze przez internet. O 17 natomiast poprowadzę dla was szkolenie, na którym nauczę was, jak realizować swoje cele. Jak ustawić sobie cele życiowe, jak zaplanować całe swoje życie, jak stworzyć konkretny plan, żeby kiedyś do tych swoich celów właśnie dotrzeć. To jest szkolenie o 17. Obydwa szkolenia będą darmowe, więc jeśli nie masz jeszcze zaproszenia na którejś z nich albo na obydwa, to w przypiętym komentarzu pod tym filmem znajdziesz linki i właśnie tam za darmo się zapiszesz i później za darmo weźmiesz udział, więc ustaw sobie od razu przypomnienie w telefonie też, żeby nie zapomnieć uczestnictwa właśnie w tych szkoleniach. A my jedziemy dalej. Kolejny punkt szósty jest taki, że małe decyzje podejmowane każdego dnia tworzą twoją przyszłość. Ludziom bardzo długo często zajmuje, że ich życie tak naprawdę, okej, jest efektem jakichś tam dużych decyzji, ale bardzo, bardzo często to te małe decyzje podejmowane każdego dnia, to czy rano na przykład wstaniesz, czy będziesz czekać na 15 drzemek i się spóźnisz do pracy.
To, czy pójdziesz na trening, czy będziesz siedzieć przed telewizorem, to, czy zjesz hamburgera w maku, czy zjesz zdrową sałatkę, te rzeczy będą się kumulować w ciągu dni, tygodni, miesięcy, lat twojego życia i będą mieć też potężny wpływ na twoje życie, więc trzeba właśnie patrzeć na to, w jaki sposób ty budujesz swoje życie, jakie decyzje każdego dnia podejmujesz, bo to one stworzą właśnie to, jaką jakością życia będziesz mógł się kiedyś cieszyć. Kolejny punkt siódmy to jest to, że nie wolno wszystkiego poświęcić dla pieniędzy. Ludzie bardzo często właśnie tracą równowagę w życiu, w pogoni za pieniądzem, za karierą, za jakimiś dobrami materialnymi, zapominają o swojej rodzinie, o swoich bliskich, o przyjaciołach, o tym, że są jeszcze inne rzeczy ważne w życiu. Nie warto tego robić. Warto zawsze pamiętać, ja was tego uczę, też między innymi w wyzwaniu 90 dni, żeby zachować tą równowagę życiową, żeby zachować równowagę właśnie pomiędzy pracą, rozwojem, karierą, finansami, przyjaźnią, miłością, rodziną, <laughs> rozwojem duchowym, twoimi pasjami, przyjaciółmi, pomiędzy tymi wszystkimi rzeczami, żeby zachować właśnie równowagę, tak żebyś mógł kiedyś cieszyć się swoim życiem i niczego nie musiał żałować. Kolejna rzecz, punkt ósmy, to jest to, że nie warto przejmować się opinią innych. No właśnie, ludzie się tego uczą za późno w swoim życiu. Kiedy już jest za późno, kiedy zmarnowali pół swojego życia, bo cały czas szukali wśród innych aprobaty, cały czas szukali tego, żeby wszyscy ich lubili. Starali się podlizywać ludziom albo po prostu zabiegać o ich względy, a dostrzegają tak naprawdę pod koniec swojego życia, że <laughs> 99% z tych ludzi, którym oni próbowali zaimponować, nie ma żadnego znaczenia w ich życiu. To są ludzie, którzy może nawet ich nie poznali nigdy osobiście. To są ludzie może, o których już dawno zapomniałeś. A kiedyś wydawało ci się w szkole, w liceum, później w pracy, że musisz im tak imponować. Więc nie warto przejmować się opinią innych, warto budować swoje życie według swojego własnego planu, czego też będę uczyć was właśnie w niedzielę o 17. Dalej, punkt 9. Małe problemy nie mają znaczenia. No, małe problemy nie mają znaczenia. Tak. Bardzo często przejmujemy się w swoim życiu. Widzimy jakieś problemy jako katastrofę, jako koniec świata, nie rozumiejąc tego, że one na przykład za miesiąc, za rok, w ogóle już zapomnimy o tym, że taki problem istniał. Więc po co się tym przejmować? Po co marnować swoje życie? Po co tworzyć te wszystkie negatywne scenariusze w swojej głowie, skoro można po prostu przejść przez to, żyć szczęśliwie i poradzić sobie z jakimiś tego typu wyzwaniami i jakoś sobie to życie układać na bieżąco. Punkt 10 to jest to, że zawsze po nocy przychodzi dzień. No właśnie, punkt połączony też trochę z dziewiątką. Żeby o tym zawsze pamiętać, popatrz, ile masz lat? Napiszcie w komentarzu, ile macie lat. Ciekawi mnie, ile tutaj mają uczestnicy właśnie, którzy oglądają te filmy na bieżąco. Popatrz, jak masz 20 lat, to przeżyłeś 20 lat i jakoś jesteś na tej ziemi, a ile razy ci się wydawało, że twój świat się zawalił? Jak masz 30, 40, 50, 60 lat być może spędziłeś na tej ziemi i dalej uważasz, że jakieś rzeczy są katastrofą. A w większości przypadków nigdy nie są. Prawie nigdy nie są. No jak cię potrąci samochód i umrzesz, okej, jest to katastrofa. Ale to, że ci się biznes nie uda, To, że ci z jakąś dziewczyną nie wyjdzie. Te rzeczy tak naprawdę przychodzą i odchodzą. Nawet jak ci jest bardzo smutno, jesteś w takiej handrze, już nie widzisz właśnie jakiejś dla siebie poprawy, to zerknij na filmy, bo nagrałem dużo dla was filmów tu na kanale właśnie, żeby was pocieszyć w takiej sytuacji i doradzić wam, co należy zrobić. Natomiast pamiętaj też o tym, że zawsze, zawsze po zimie przychodzi wiosna, zawsze po nocy przychodzi dzień. I tak działa natura, że czasem w życiu jest po prostu taka sinusoida. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Raz nam się wszystko wydaje, że nam się wali, problemy się nawarstwiają, a za tydzień czy za miesiąc wszystko zaczyna iść po prostu jak po maśle. Więc zacznij to właśnie <laughs> o tym pamiętać, zwłaszcza w tych najtrudniejszych momentach, kiedy opada ci już wiara, kiedy już ci się wydaje, że nic się nie da zrobić, wtedy, żeby sobie przypomnieć, że cholera jasna, może nie widzę teraz rozwiązań, ale i tak się jakoś wszystko ułoży. Będzie dobrze. Jedziemy dalej, nie? Punkt 11. To, że nie wszystko na świecie jest idealne i ty też nie musisz być idealny. A tego też ludzie uczą się zbyt późno. Ja powiem ci, że też mi zajęło sporo lat, żeby pozbyć się perfekcjonizmu, żeby przestać wymagać od siebie jakiejś jakości, jakichś działań, które są nieosiągalne dla człowieka. Nie jesteśmy robotami, nie jesteśmy maszynami i popełniamy błędy i nie wszystko robimy idealnie i wcale nie musimy wszystkiego robić idealnie. Zobacz, takie firmy nawet jak Apple. <laughs> No ja ostatnio właśnie kupiłem nowy telefon, bo poprzedni iPhone się po 8 miesiącach zepsuł, nowy mi się zepsuł po 2 miesiącach, więc go oddałem już na gwarancji, bo się wkurzyłem, do naprawy. I popatrz, firma, która jest <laughs> najdroższą marką świata, robi telefon, który się psuje po 2 miesiącach, więc skoro oni nie potrafią zrobić czegoś idealnego, to jak ty masz być idealny? Zadaj sobie to pytanie. Skoro samochody Mercedesa, Lambo czy Ferrari się psują, to jak ty masz być idealny? Skoro najdroższe rzeczy na świecie nie są idealne, to jak ty, normalny człowiek, kawałek mięsa, <laughs> masz być idealny, nie? Dalej, punkt 12. Nie wszyscy muszą cię lubić. No właśnie, o tym już mówiłem wcześniej też, ale tutaj chcę podkreślić, że w życiu naprawdę nigdy nie sprawisz, żeby wszyscy cię lubili. Zawsze się, choćbyś <laughs> nawet był, nie wiem, najpotężniejszym, najfajniejszym człowiekiem świata, zawsze znajdzie się jeden hejter, który cię będzie nienawidził. Ale wręcz przeciwnie, znajdzie się tych ludzi dużo, dużo więcej procentowo. Więc przyzwyczaj się do tego, że nawet jak będziesz super fajny, to i tak 10% ludzi minimum cię nie będzie lubić, bo nie będziesz w ich typie, bo będziesz ich denerwować, bo twoje sukcesy będą ich cały czas koleć w oczy, będą po prostu się wkurzać na to, że oni nie osiągają tego, co ty. <laughs> Nie? Punkt 13. To jest to, że na świecie jest wystarczająco zasobów. Ludzie uważają często, zazdroszcząc komuś właśnie, uważają, że jeśli on osiągnął sukces, to dla mnie tego sukcesu będzie mniej w życiu. Jeśli ktoś zarobił dużo pieniędzy, to dla mnie mniej tych pieniędzy zostało. Jak ktoś ma fajną dziewczynę, to znaczy, że dla mnie jest mniej fajnych dziewczyn. A wcale tak nie jest. Ludzi na ziemi jest 7 miliardów. Jest zasobów tyle, że naprawdę wszyscy moglibyśmy być bogaci, jakbyśmy tylko na to pracowali mądrze. Mądrze pracowali i może kiedyś tak będzie, że wszyscy ludzie będą bogaci, a robotę czarną za nas wykonają maszyny. Natomiast jeszcze dzisiaj tak nie jest. Jeszcze dzisiaj tak nie jest i pewnie jeszcze za mojego życia tak nie będzie. Więc Trzeba też zrozumieć właśnie, że te zasoby są. Tylko trzeba po nie sięgnąć. Jak siedzisz przed telewizorem, oglądasz kolejny serial, 550 odcinek kolejnego serialu, to same te zasoby do ciebie nie przyjdą. Na świecie jest wystarczająco ziemi, powietrza, minerałów, składników, żeby dla ciebie też wystarczyło. Więc nie patrz nigdy przez to, przez pryzmat tego, że jeśli komuś się udało, to dla ciebie będzie mniej. Wcale nie. Wręcz przeciwnie, dla ciebie będzie więcej. Kolejna rzecz. Punkt 14 to jest to, że czasem trzeba zaszaleć. Czasem trzeba podjąć jakieś ryzyko. Czasem trzeba pojechać, na przykład znajomi zamawiają cię na wycieczkę, boisz się, bo może nigdy nie leciałeś samolotem, ale trzeba czasem to zrobić. Namawiają cię na wspinaczkę na przykład na skałkach, a masz lęk wysokości, to też możesz ten lęk pokonać. Ja tak kiedyś zrobiłem właśnie, miałem duży lęk wysokości, ale po prostu poszedłem ze znajomymi na początku na sztuczną ściankę, a później na jakieś skałki i super to było. <laughs> Uważam, że jedna z lepszych decyzji w życiu, że właśnie poszedłem to robić. I nie będę nigdy alpinistą, <laughs> ale mogłem pokonać jakieś swoje ograniczenia i jakąś kolejną tam zajawkę w życiu sprawdzić sobie, czy mi się podoba. Więc czasem trzeba zaszaleć, czasem trzeba podjąć pewne ryzyko, czasem trzeba pójść na całość, a nie wiecznie czekać po prostu schowany jak mysz pod miotłą, żeby ci się nic w życiu przypadkiem złego nie przydarzyło. Punkt 15. To jest to, że braknie ci życia i tak. Więc nie ma co czekać. To ci gwarantuję, że i tak zabraknie ci życia, żeby zrobić wszystko, co byś chciał w tym swoim życiu zrobić. Chyba że jesteś już całkowicie nieambitnym człowiekiem. Natomiast zobaczysz, że będziesz mieć w swoim życiu tyle różnych zajawek, tyle pomysłów, tyle chęci zrobienia, tyle ambicji tego, żeby właśnie coś osiągnąć i zabraknie ci i tak tego życia. Więc nie ma co czekać. Nie ma co czekać, bo każdy moment, kiedy ty czekasz, to odcinasz sobie kolejne dni, kolejne tygodnie, kolejne miesiące swojego życia, po prostu odcinasz kolejne kupony, które już nigdy nie wrócą. Więc i tak zabraknie ci życia, żeby się nim nacieszyć, żeby zrobić jakieś rzeczy, więc nie marnuj chociaż jednego dnia. Nie siedź nawet teraz przed komputerem, zapisz się na te dwa szkolenia, o których mówię. Wyłącz ten film i idź działać, idź robić coś w swoim życiu, żebyś nigdy nie musiał żałować, żebyś nigdy nie musiał żałować tego, że właśnie spieprzyłeś swoje życie, że zmarnowałeś swoje życie, leżąc gdzieś tam na łóżku szpitalnym, że po prostu zmarnowałeś szansę, którą dostałeś tutaj na tej ziemi. Więc ja się na dzisiaj z tobą żegnam, trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień, cześć!